I to jest to kluczowe pytanie.
No, ale tu pojawia się podstawowe pytanie, czy rzeczywiście dane zbierane przez służby zapewniają bezpieczeństwo? Katarzyna,
Katarzyna Szymielewicz, Fundacja Panoptykon, która bardzo upomina się o prywatność i o ochronę prywatności.
Fundacja Panoptykon, bo, bo, bo to jest...
Przede wszystkim o wolność, bo my uważamy, mhm. że tu gra toczy się o najwyższą stawkę, o naszą wolność, o to, jakie społeczeństwo budujemy i czy chcemy żyć konformistycznie. Bo tu nie chodzi tylko o to, że ktoś odbiera nam prywatność, ale chodzi o to, kto steruje naszym zachowaniem, kto na nie wpływa, kto nim manipuluje, mówiąc prostym językiem, i, i jakich wyborów my dokonujemy jako konsumenci i jako obywatele. Więc czy chodzi o bezpieczeństwo? Oczywiście to jest słowo wytrych, które najlepiej działa, bo ludzie się boją i na polityce strachu buduje się najsilniejsze narzędzia nadzoru. Ale wiemy, że nie chodzi tylko o to. Chodzi też o rynek, chodzi po prostu o wykształcenie obywateli takich, jakich chce widzieć nowoczesne państwo. W jaki sposób posłusznych. A do czego posłusznych? No to już zależy od konkretnej polityki. Polityka zdrowia, polityka e, ekonomiczna, polityka so- socjalna, społeczna, to wszystko ma swoje narzędzia nadzoru, nie tylko bezpieczeństwo. Co gorsze, my nigdy nie wiemy, ile bezpieczeństwa zyskujemy. Nie wiemy, na ile dane narzędzie daje nam tylko złudzenie bezpieczeństwa albo jego obietnicę, a na ile cokolwiek zmienia w świecie. Przykładem kamery są do tego, tego najlepszym.
Mm.
Kamery, tak jak widzieliśmy, są na każdym rogu, a nie ma badań pokazujących, że ich ilość czy jakość zwiększa bezpieczeństwo. A ludzie wierzą w to, bo taki jest dyskurs.
Mm.
Pan profesor Hartman, zresztą z kolei w pana książce pada takie zdanie, że wolność osobista i wolność wspólnoty splatają się ze sobą i powinny się nawzajem dopełniać. No pytanie, gdzie jest granica, gdzie z, z, z wolności osobistej można zrezygnować na rzecz wolności wspólnoty, czy bezpieczeństwa wspólnoty, prawda?
Prywatność jest jedną z wielkich zdobyczy świata nowoczesnego.
Grażyna Torbicka, witamy.
I chyba jest jedyną z tych wielkich wartości świata nowoczesnego, z którymi się no, musimy rozstać. Do wieku, tak, do, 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 nie tyle powinniśmy, co prawdopodobnie nie mamy wyjścia.
Z prywatności powinniśmy zrezygnować, tak?
Do wieku dziewiętnastego prywatność w ogóle nie istniała. Wszyscy cały czas byliśmy na widoku i żyliśmy z innymi ludźmi. Rodziliśmy się przy innych ludziach i umieraliśmy przy innych ludziach i w ogóle nie było kwestii inwigilacji, bo człowiek był na patelni. Dopiero bogate mieszczaństwo sobie zafundowało zamknięte pokoje, czas prywatny, prywatną przestrzeń. I tak było do niedawna. A teraz mamy te środki techniczne, które są po prostu tanie, łatwe w użyciu i działa zasada, że jak coś można wykorzystywać, to się wykorzystuje i od tego nie ma ucieczki. Nie, nie ma szans na to, że jeżeli będziemy online, to nie znajdzie się żadna instytucja, która zbierze dane na nasz temat. To, co nas chroni, to to, że ogromna większość tych instytucji nie interesuje się ogromną większością ludzi personalnie. Interesuje się danymi statystycznymi, które potem wykorzystuje. Natomiast problem jest z ludźmi, którzy są na świeczniku.
którzy mają tak wysoką pozycję, że rozmaite firmy oraz służby mogą się nimi interesować. I tu jest największy kłopot, bo te osoby są zmuszane do tego, żeby ciągle zbierać numery telefonów, konta mailowe, ciągle się odłączać, szukać miejsc, gdzie nie ma podsłuchu. I ich komfort jest znacznie niższy. Politycy w Polsce nigdy się nie porozumiewają mailami. To już jest od lat. Porozumiewają się es em esami, co też jest ryzykowne, głównie es em esami, zmieniając co pewien czas numery telefonów. I to nie, nie odczuwają, to nie jest paranoja. I nie robią tego w poczuciu zagrożenia, tylko po prostu no, przyzwyczaili się do tego, no, że żyjemy w takim świecie, że no, te
Panie profesorze, ale pan też już wkracza w politykę, to ja już do pana maili wysyłać nie będę.
No ja dostałem, nie, a to za politycznego, ja dostałem raz reprymendę, proszę takich rzeczy nie posyłać, posyłać mailem.
Jednak, tak?
Tak, ale to jest jedna z informacji, którą dostałem na wstępie do tego nowego zawodu, który chcę wejść, prawda?
My też zgadzamy się bardziej na, na inwigilację, na przykład na obecność artystów wizualnych, którzy też już inwigilują i monitorują, ponieważ od lat dokładnie, ponieważ tak naprawdę y, sami coraz chętniej ujawniamy i chcemy ujawniać, chcemy być widoczni na Facebooku, w internecie, tak naprawdę właśnie chcemy, chcemy być inwigilowani.
Od dziewięćdziesiątego siódmego roku projekt Infiltron działa.
Inwigilacja jest słowem, które zakłada, że ktoś aktywnie szuka informacji i chce aktywnie te informacje wyciągnąć. A de facto to, co się aktualnie dzieje i to w ostatnich latach widać w narastający sposób w pokoleniu, że tak powiem, od trzynastego, dziesiątego, może nawet roku ży- życia do ludzi, którzy jeszcze korzystają z komputerów, jest, sami dajemy te dane, sami chcemy je umieścić w internecie, sami chcemy się nimi dzielić. To jest zupełnie w moim przekonaniu odwrotna relacja i tutaj pytanie brzmi, czy jest to dobre, czy jest to złe, czy jest to bezpieczne, czy nie jest to bezpieczne, ale to raczej należy z punktu widzenia jednostki w moim przekonaniu na to spojrzeć.
Tylko wejdę pani słowo, bo ja nie rozumiem jednej rzeczy, że tak, z jednej strony do internetu wrzucamy zdjęcia własnych dzieci, psów, kotów, wszystkiego, co robimy, a z drugiej strony chcemy mieszkać na zamkniętych osiedlach, otoczeni kamerami, które monitorują wchodzących i wychodzących, więc tu jest jakaś sprzeczność, prawda?
Tak. Nie, nie. My korzystamy z tych danych i uzupełniamy te dane. Tak jak na przykład program Janosik, który służy do, prawda, do e, przemieszczania się po mieście i do informacji na temat tego, gdzie są korki, gdzie są policjanci.
Poruszania się, tak.
Z jednej strony jest tak, że chcemy z tego korzystać, bo chcemy mieć tę wiedzę. Z drugiej strony wiemy bardzo dobrze, być może w jakiś tam sposób jest to e, e, jakaś podświadome czy atawistyczne poczucie kapitału społecznego, że jak tam czegoś nie włożymy, to z tego nie wyciągniemy. Tak samo jest z, z wymianą plików w internecie, że jeśli nie umieścimy jakichś plików, to tych plików też nie wyciągniemy. I ja, ja to postrzegam w takich kategoriach właśnie powrotu do tego, co pan profesor powiedział, do, do tej pierwotnej wspólnoty, powrotu do globalnej wioski McLuhana.
Mhm.
Ale to nie jest wspólnota. Gdzie to jest wspólnota?
One się tworzą, te wspólnoty.
To jest system kontroli, do którego się podporządkowujemy, bo
No to...
Zależy z którego punktu.
Ale, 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 dla, ale kto, kto
boimy się wykluczenia i wypadnięcia poza ten system.
Zgadzamy się na niego po prostu.
kontroluje?
Zgadzamy się, to jest transakcja.
Jest za, za mały, za mały jest opór.
Zgadzamy.
Większość ludzi to lekceważy, bo wydaje się im, że oni nic złego nie robią, więc im nie przeszkadza to, że, żeby ich, zbierać o nich informacje i wręcz mówią, że ich to w ogóle nie obchodzi.
Że jak ktoś chce, niech sobie zbiera.
Nie, ale badani są nieszczęśliwi. Jak się bada ludzi, którzy korzystają intensywnie z portali społecznościowych, oni są nieszczęśliwi, deklarują samotność.
Nie do końca. Badanie nie.